Na moim serwerze craftcube.pl są dwa tryby, na których można zarabiać prawdziwe pieniądze. Money SMP i Gencash. To na tych trybach cheaterzy są najgorsi. Zastanawiacie się dlaczego? To bardzo proste, bo okradają mnie z pieniędzy. Więc dzisiaj postanowiłem, że skupię się tylko na tych trybach i co by nie było, będę miał z tego o wiele większą satysfakcję. Bo nie dość, że zbanuję cheatera, to zabiorę mu wszystkie pieniądze oraz itemy. A, i mam ofertę dla was. Jak zostawicie 2000 lajków oraz suba, to nagram film, w którym to ja będę sprawdzany. Więc napiszcie w komentarzu serwer, na którym mam to zrobić oraz nick, to rozdam wam 100 zł do ładowania na craftcube.pl. Moi drodzy, zaczynamy od trybu Gencash, na którym jest ponad 200 osób, jest do godzina 20, więc całkiem spoko. Na Moneyu jest 160, więc fajnie, możecie wbijać na te tryby, jak najbardziej, craftcube.pl, zapraszam, chociaż mamy ich o wiele więcej, więc na jaki chcecie wbicie. Zacząłem od trybu Gencash i długo to nie trwało, jak spotkałem pierwszych cheaterów. Dobra, już cię wyświetlałem na antycheacie, patrzcie to, nie? Kochać pieski, proszę bardzo, to jest ziomek, który na pewno kopie na nukerze, no oczywiście, że tak. Sprawdzę sobie tylko, ile ma pieniędzy, 5 zł ma wykopane, prawie 6, więc bardzo fajnie, ponieważ mamy pierwszą osobę, która niestety straci wszystkie pieniądze. Dobra, halo, czy ty jesteś w ogóle, czy on mnie widzi w ogóle, czy nie? No prawdopodobnie w ogóle ma awka, więc nie wiem, czy jest w ogóle sens go sprawdzać. Kochać pieski, co w ogóle straci? No straci dobrą motykę, naprawdę. Więc wybacz, bratku, niestety zabieram ci w tym momencie wszystkie pieniądze. No i tyle, trzeba było nie cheatować, tak? 7 dni cheaty. Trzymaj się, bratku. Nara. Kurde, to oni są najgorsi cheaterzy tutaj na tych trybach, bo serio, oni mnie <laughs> okradają z tyle pieniędzy, że to jest choraż. Dobra, tu się chyba za bardzo nic nie dzieje. Podobno Kapi sobie tutaj cheatuje i zaraz to sobie sprawdzimy. S-Kapi, dobra, widzę, że w ogóle helper tu jeszcze jeden się pojawił. Ej, dobra, on może kopać na awku, chociaż może też mieć nukera. Dobra, sprawdzam go, bo szczerze nie jestem przekonany, czy on ma cheaty. Piszę oczywiście jego podaj DC i prawdopodobnie to on w ogóle jest na awku, więc i tak by za to dostał bana i cleara pieniędzy. Ale jeśli nie jest, no to zobaczymy, czy miał cheaty. No, jestem ciekawy sam. Niestety Kapi nie odpisywał mi, więc usunąłem mu pieniądze oraz dostał bana. Moi drodzy, ile Kapi straci pieniędzy? Mało, 50 groszy, 60 praktycznie. Szkoda, no szkoda mi ciebie, wariacie. 7 dni, kopanie na awk daję mu, bo w sumie nie wiem, czy miał cheaty na pewno, ale no okej. Ogólnie na antycheacie na razie się ludzie nie wyświetlają, więc no jest to ciekawe. Wejdźmy sobie na farmy i posprawdzajmy, jak tutaj wygląda, bo możliwe, że tutaj tak z góry po prostu typowo zobaczymy jakichś ludzi, co sobie kopią na nukerze. Na razie widzę, że tutaj legitnie, no. Ciekawie, ciekawie. Na ten moment chyba zbanowałem wszystkich cheaterów na trybie Gencash, więc przeszedłem na tryb Money SMP. Dobra, moi drodzy, jestem na Moneyu i aktualnie właśnie dostałem wiadomość na Discordzie. Tak, dobrze słyszycie. Pewien gracz napisał mi na PW, że ma podejrzanego gracza. Na Money SMP Dino to ziomal podłogi pomiędzy brzegami, za pomocą multikont nabija se pierw kasa, a potem za pomocą miecza kradnącego peleny. Okej. Posiada multikonto, które zapewne wypłaci u was, ma ponad 80 zł. <gasps> Nie gadaj. Ej, dobra, to jest bardzo prawdopodobne, że ten Dino to ziomal w tym momencie okrada totalnie mnie z pieniędzy. On ma ponad 100 zł, co jest? Dobra, czy to jest prawda? Czekaj, zobaczmy. Dobra, ziomek sobie chodzi wokół niego.
Dobra, to nie jest jego multikonto. To jest chyba legit. Dobra, ten miecz już widzę, że jest OP totalnie, bo on ma w tym momencie miecz. Zresztą sami widzicie, tak? Miecz kradący 20% VPLN, to jest bardzo dużo. W tym momencie sprawdzimy jego multikonta, no i z tego co widzę, to on ma tylko dwa. Mikosia i Karblat, coś takiego. Problem jest taki, że to jest, musi być w takim razie jakaś, wiecie, jakaś sprawa, że musi mu jakiś inny ziomek pomagać, ale no chyba go po prostu zwyczajnie zostawię. Jakby no nie jest to nielegalne, żeby oni siebie zabijali, nie? Okej, mamy pierwszy, moi drodzy, pierwszego ziomka, który podobno może kopać diamenty i cheatować, ale nie jestem za bardzo tego przekonany. Okej, ma brasza, nie, no to raczej legitnie tutaj sobie kopię. VIP to ja. No, to może być ciekawe. Okej, ziomek sobie znalazł diamenty. Dziwne jest to, że znalazł 54 diamenty w 9 minut tak naprawdę, więc to zobaczymy, czy w tym momencie pójdzie w stronę diamentów, czy nie. Dobra, widzowie, uwaga. On gdzieś idzie, on coś może wiedzieć. Ej, dobra, tu są diamenty. Dobra. Ej, to jest trochę podejrzane. Czy on pójdzie w tym momencie dalej i będzie szukał dalej diamentów? Dobra, idzie sobie. Dobra, tam nie idzie. On się wkopie w diamenty na 100%. Dobra, patrzcie to, idzie, idzie. On coś wie na 100%. No nie wierzę, że nie wie. Idzie dalej tunelami. No tutaj ktoś rzeczywiście braszem tutaj sobie kopał. Okej, skręca w prawo. Dobra, okej, zaczynam mu powoli wierzyć, że on jednak nie ma tych cheatów. Po prostu chyba chodzi tunelami. On w ogóle nie kopie nic. To trochę jest podejrzane w tym stopniu, że chyba przez to nie ma cheatów, bo normalnie to człowiek by się wkopywał, tak? Możliwe, że on zwyczajnie sobie po prostu szuka w tunelach diamentów i to jakiś fake alert. O! Nie, dobra, ziomek jest legit. Dobra, moi drodzy, siedzę na tym moneju i powiem wam szczerze, że również tutaj nie ma żadnych cheaterów. Nie wiem, co jest 5. Gdzie są cheaterzy? Halo! Jakiś Wiktopa tylko się wyświetla i to w ogóle co to ma być? A, no i go nic nie może zrobić. Prawdopodobnie on jest w ogóle na świecie jakimś zwykłym. Dobra, oni próbują kopać braszem na zwykłym świecie prawdopodobnie i do tego coś się wyświetliło. No nie, no żart jakiś. A nie, dobra, on na <laughs> dosłownie przez spawnie próbuje. Więc znowu wróciłem na tryb Gencash. Dobra, na szczęście na trybie Gencash mam jeszcze drugi podserwer. Tutaj pewnie będą cheaterzy. Jestem przekonany, że tu będą cheaterzy. Już widzę pierwszego cheatera. Kacpero, no proszę bardzo, w końcu się udało. Sprawdź jak najbardziej, Kacpero. Zobaczmy, ile on już zarobił pieniędzy, bo jestem naprawdę ciekawy, ile Kacpero. I Kacpero ma, moi drodzy, złoty 70. Kurde, chciałem kogoś trafić, co na przykład wykopał 100 zł, nie? Wtedy go zbanować, to by było piękne. Podaj DC. Prawdopodobnie są ziomki, które po prostu sobie awka zostawiły na nukerze i mają wyrąbane i sobie robią kasę. Ziomek mnie okrada z pieniędzy, rozumiecie to? No nic, Kaspero to mi nawet nie odpisuje, więc jak najbardziej, ban IP. A, sorry, przed tym, oczywiście, zabierałem pieniądze. Clearujemy ekwipunek, żeby nie miał za dobrze. Ban Kaspero, 7 dni cheaty i się nauczą. V4 tony, proszę bardzo, następna osoba, która, okej, również ma cheaty. I moi drodzy, on w tym momencie jest oczywiście jak najbardziej sprawdzany. Zobaczmy, ile on pieniędzy wykopał, bo to jest ciekawe. 30 groszy, nie za dużo, ponieważ najprawdopodobniej dopiero zaczął. No ale jestem ciekawy, co, <laughs> patrzcie co to odwala, ty. No dalej, dalej, zapraszam, zapraszam. O kurde, ej, pierwszy raz ziomek, który, no nie wiem, czy się w ogóle co zdarzyło na filmie, który się przyznaje do cheatów. No jest to, widzę, mocne, jestem z niego dumny. Jednak oczywiście zabierałem mu pieniądze i tak, żeby nie było. Jeszcze podobno Kamil cheatuje, czy to prawda? Kurde, wydaje mi się, że może jest legit, ile ma pieniędzy? 5 zł prawie. A tak dziwnie kopie trochę, nie? Jakby, nie wiem, to jest chyba możliwe, żeby tak kopać. Kamil, on ma zwykłą motykę. Nie jest taka super motyka, ale tak, nie no, chyba legitnie kopie, kurde. Nie no, wygląda to legit chyba. Wystarczy tak napierdzielać głową, no. Dobra, sprawdzę go dla...
Dla świętego spokoju go sprawdzę. Ej, dzisiaj odcinek normalnie na luziku. Ludzie normalnie podają Discorda i wszystko. Teraz pytanie, czy on tylko odbierze ode mnie kiedykolwiek. Widzowie, za wcześnie to powiedziałem. Mam problem z nim taki, że ziomek nie umie podać mi swojego niku na Discordzie. Znaczy podał mi, rzeczywiście, ale to nie on. On ma inny nick na Discordzie. Normalnie pisze jego, ale to nie on. On w ogóle nie ma takiego awatara podobno. Kazałem mu wejść na Discorda, ale nie wiem, czy on sobie z tym poradzi, naprawdę. Kurde, człowiek przerąbany jednak, nie? Dobra, napisałem mu tak. Nie, no nie wiem, nie umiesz mi podać Discorda, nie możesz wejść na kanał Discordzie, nie mogę nic zrobić. Napisałem, że bana dostanie i napisał czy. Więc chyba mam czekać, nie wiem, nie wiem. Przerąbani są ci ludzie, naprawdę, widzowie. Zawsze się to powiedziałem, nie? Już z nim siedzę to 10 minut, nie? I on do mnie, widzowie, napisał, że ma nick Kamil 66. No ma tutaj, ale... Dobra, dzwonię po prostu. Halo, nie miałeś takiego niku, no.
Mam teraz Kamil 66, nie?
No nie, masz... Na Discordzie masz nick Kamil Leon 7. Jakieś cyferki. No serio.
A wiesz, ja miałem taki nick, jak miałem ten na Steamie.
A. Dobra, udostępnij mi ekran. A przyznajesz się do cheatów?
No nie. Ja mogę ci wszystko pokazać.
Spoko, znaczy wiesz co, no wierzę ci, nie umiesz wejść na Discorda, więc raczej cheatów byś też nie zainstalował. Statystyki kliknij. Dobra, gotowe, to już nie potrzebuję. No nie, no chyba ci wierzę zwyczajnie, no.
Na Flixie to mi nie pomaga.
No ta, dobra, tu i tak ci na nie nie pomoże, więc wyrąbane.
Ale mi bije serce.
Czemu?
Chłopie, wiesz, jakie to jest uczucie?
Co? Rozmawianie z kimś?
No.
No przerąbane, nie? Ja nigdy z nikim nie rozmawiałem. Dobra, weź paczki zasobów, dawaj. Escape, ustawienia, paczki zasobów. Otwórz folder z paczkami, cofnij do kropka Minecraft, u góry masz takie ten. U góry, u góry, u góry, u góry, kropka Minecraft, tak.
Do Minecraft Save chyba to było?
Nie, a ty nie masz, masz tu czysty ten praktycznie. Dobra, no wydaje mi się, że nie masz cheatów, jakby...
Tam było chyba jakieś logi.
Nie, no nie będziesz raczej miał nic, nie masz nic. Trzymaj się, gratuluję.
O kurde, dziękuję. Ja się subskrybuję, więc no.
Dzięki, dzięki, Dara.
No, pa.
Jaki gość, nie? Aż mi się go szkoda zrobiło, dobra. Jak komuś zabrałem pieniądze dzisiaj, to dobra, niech będzie. Ustaw hajs, Kamil. Zwiększymy mu, widzowie, hajs o 5 zł praktycznie, no więc się cieszcie, że jestem taki. Czasami jestem miły, okej? Teraz wydarzyła się naprawdę gruba rzecz, ponieważ wszedłem ponownie na Mono SMP i uświadomiłem sobie pewną rzecz. Pamiętacie tego gracza, Dino to ziomal? Ten gracz wykorzystywał bug serwera, a na swoim koncie miał już ponad 150 zł. Postanowiłem, że muszę coś z tym zrobić, więc wziąłem go jak najszybciej na sprawdzanie. Ej, dobra, widzowie, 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 jest błąd, teraz sobie to uświadomiłem. Słuchajcie, chcę wam to pokazać jak najszybciej. Napiszę tego kubka. Albo dobra, pokażę wam to zwyczajnie w ten sposób. Na adminie wam to pokazuję. Wyłączę mu GMA. A, tu nie mogę widzieć, no oczywiście. Patrzcie to, jeśli zabiję kubka, to okej, no powinienem dostać pieniądze, ale akurat nie dostałem. Ja pierdzielę, nie wiem, jak tego wam pokazać, bo nie mam żadnego ziomka. Czekaj, Olo Ninja. Dobra, widzowie, jest Olo Ninja. W tym momencie go sobie zabiję i patrzcie to, dostaję pieniądze, tak? Jeśli ponownie go zabiję, to nie powinienem dostać żadnych totalnie pieniędzy, ponieważ jest cooldown. Musisz czekać 5 minut, aby zabić tego gracza. A przez to, że Dino ma miecz, który zabiera 20% kasy innego gracza i to jakby on nie ma w ogóle cooldownu. On zabija sobie to na swoich ziomkach. On dzisiaj jeszcze miał przecież 100 zł, jakieś 10 minut temu. Dobra, biorę go na sprawdzanie. Muszę go wziąć, widzowie. Będzie grubo, będzie afera, widzowie, bo ziomek ma 160 zł.
Bug serwera, nie zgłosił go, a jest to poważny bug, bo on naprawdę ma strasznie dużo kasy w tym momencie. Nie, no jest młyn, widzowie, będzie młyn, nie? Zostawcie lajka i subskrybujcie kanał. Jakby to jest błąd po naszej stronie, wiadomo, tylko no takie rzeczy, jakby no to jest wykorzystywanie bugów serwera, no. Jest to dosłownie w regulaminie. Ja pierdzielę, ziomek praktycznie wywalił na no 160 zł, nie? Jak nie więcej tak naprawdę. Gusti 13. No będzie grubo, widzowie. Dodałem go na Discordzie, a następnie zadzwoniłem, żeby wyjaśnić tą całą sprawę. Cześć.
Co tam?
No sprawa jest taka, że tutaj jest wykorzystywany bug serwera poważny, a jest to, że nie masz w ogóle cooldownu na to ten miecz i możesz praktycznie cały czas go używać i zabijasz tych samych graczy.
No ale to wy nie sprawdzacie tego.
No i to jest wykorzystywanie bugów, mamy to w regulaminie.
No ale tak samo z tym było, z magnesem.
Ale co?
No tak samo dawał.
Nie rozumiem.
No magnes też dawał, nie sprawdziliście go.
Ale na Genkeshu?
Tak.
No ale to gadamy o innym trybie, teraz gadamy o Moneju. No jest wykorzystywanie bugów, no i niestety będę musiał, no zarekwirować ci te pieniądze, tak?
Nie, no nie rób tego!
A zgłosiłeś błąd? No nie zgłosiłeś.
Nie.
No a czemu go nie zgłosiłeś?
No pisałem do Unixa.
No to pokaż mi screena.
No nie.
No właśnie, no. To pisałeś czy nie pisałeś?
No usunąłem, napisałem u niego.
A, napisałeś do niego, ale usunąłeś, tak?
Ale chcesz zobaczyć moje wiadomości z nim?
No możesz mi pokazać, jeżeli... Znaczy nie, no pokaż mi tylko i wyłącznie wiadomość, że zgłosiłeś tego buga. Ale pokaż mi, wyślij mi screena dosłownie, że...
No nie mam, bo usunąłem, no.
A, usunąłeś, no to... A czemu usunąłeś?
Naprawdę, no bo nie odpisywał mi, nie, pokłóciłem się z nim.
A, no to... No nie będę tego czytał, bo to jest sprawa między tobą a nim jak coś.
Zobacz, tutaj się...
No, jeżeli się pokłóciłeś z nim, no to trudno, no ale... No buga nie zgłosiłeś jakby.
No ale chciałem.
No ale nie zgłosiłeś.
No ale chciałem.
A jakbyś zgłosił, to bym ci zostawił te pieniądze, rozumiesz?
Ale chciałem zgłosić.
Ale nie zgłosiłeś! Na początku chciałeś mnie okraść z pieniędzy!
Ale nie, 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 to nie tak, to nie tak.
<laughs> Tak, nie, bo po co?
To nie było tak, to nie było tak.
Właśnie tak było. Dobra, ile miałeś kasy? Czy ile kasy nabiłeś na tym?
No nie wiem, miałem chyba 20 zł z kopania.
Ale obiecujesz? Czy okłamujesz mnie teraz?
Obiecuję. Nie, nie, naprawdę.
A masz brasza?
Mam 6x6.
No dobra, no to niech ci będzie.
Pokazać ci? Pokazać ci?
Daję ci dwie dyszki.
A, nie mogę.
Zabieram ci.
Nie, no weź!
No co mam zrobić? No nic nie zrobię, no i tak sobie wypłacisz. Ale no tutaj, stary, ja 10 minut temu byłem na serwerze.
Ja już mam...
Ty miałeś 100 zł, teraz masz 160, rozumiesz?
No ale to wszystkich tak będziesz robił?
Możesz mi zgłosić innych, jak chcesz.
Nie, bo mi zabrałeś.
No i co?
No to co mam?
Jak zgłosisz, to będziesz spoko graczem, a ja ci coś dam. W sumie to nic, ale będzie równouprawnienie i oni też stracą.
Co mi dasz? Nie, to ja wolę nie.
A, czyli nie chcesz być 60.
No nie, na razie nie.
A, no dobra. W takim razie, no <laughs> niestety, straciłeś no trochę pieniędzy. Ale dobra.
Nie, no tak nie może być, tak nie może być.
Niestety tak musi być. Pozdrowienia do więzienia, no, nara. I tak nie masz bana, a bo powinieneś dać bana, ja ci jeszcze hajs zostawiłem.
PDW?
Buziaczek do ciebie. Dobra, i tak się z nim dogadałem, jakby jest i tak luz z tym. A i muszę mu napisać, jak będziesz tak robił jeszcze, to...
Ban.
Więc nie rób. O, a przy okazji mam jeszcze ziomka, który najpewniej cheatuje. No i super. Czy ten ziomek cheatuje? Nie mam pojęcia. Kurde, ale mega mi przykro, że stracił tyle kasy. Znaczy, to nie jest mi przykro, bo to jest wykorzystywanie bugów, ale no grubo, nie? Przez chwilę było. Dobra, ten gracz prawdopodobnie, no wyświetla mi się, że ma cheaty. Nie wiem dlaczego, ale wyświetla się. Ej, dobra, sprawdzam go, naprawdę go sprawdzam, bo to jest podejrzane trochę. Za dużo pieniędzy jeszcze nie zarobił, <laughs> więc jestem ciekawy, co powie. Ej, on ma nukera, dobra, ma cheaty, ma cheaty, ma cheaty. Nie wyłączył i nie wyłączyło mu się. Dobra, ile straci pieniędzy?
50 groszy, no niedużo, ale no zawsze coś, tak? Nie wiem, czy on na jakiś bocie w ogóle nie kopie. Jesteś? Ej, jak mi on mi odpisze i będzie tak kopał, no to jest debil, nie? Nie no, musi być przy kompie. No daj, odpisz mi. Rich normalnie pokazuje, że Kilaura mu się włączyła, no nie wierzę. No niestety, bratku, pożegnamy się z tobą. On i tak mi nie odpisuje, więc trudno. Oczywiście daję mu bana i tyle, no nara. Okej, tu mamy następnego gracza, który podobno cheatuje. Nie jestem tego przekonany, bo aktualnie nic nie robi, ale Blacku. Oj, tu, oj, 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 tu się coś działo, tu się coś działo. Dobra, to są dwóch graczy, którzy możliwe, że cheatują i to bardzo jest prawdopodobne. Kurde, poszedł sobie na spawna, to strasznie słabo. Chciałem zobaczyć właśnie, co on będzie odwalał, bo jestem przekonany, że coś może mieć. Oj, widzowie, następna osoba tutaj jest, która wykorzystuje ten błąd. Seneko, co? Sami cheaterzy tu się wyświetlają, co jest z tymi ludźmi? Okej, dobra, jest pytanie, czy on zaraz jakieś diamenty znajdzie, czy nie. Okej, on robi zwyczajny tunel, jakby możliwe, że tutaj nie ma żadnego X-raya. Kurde, tu jest jakaś afera, tu jest, widzowie, jakaś afera, te ziomki normalnie zaraz mnie okradną z tylu pieniędzy, że jest masakra, bo on cały czas zabija tych samych. Dobra, nie, no muszę tutaj, to jest ta sama ekipa. Dobra, biorę ich na Discorda. To jest tak, Kupsonik, Karzeł i Davidek. Widzowie, trzy osoby, które <laughs> najprawdopodobniej dostaną bana, nie? <laughs> On już wie, on już wie. Sprawdź. Oj, Kupsonik lognął, widzowie. I Davidek jeszcze nie lognął, więc fajnie. Davidek też jeszcze nie lognął. No i niestety Kupsonik zostaje bana. Znaczy, no nie dostanie bana, po prostu dam mu, zabiorę mu hajs. Niestety lognął, no trudno. Ile straci pieniędzy? 3 złote ponad lekko. No trudno, widzowie. Dobra, wbili na kanał.
Siema, ZenciaK.
No co, panowie, no co ja wam będę mówił, tak? Wiecie, co się stanie, tak?
No.
Co się stanie?
Wy już wiecie, wy już i tak wiecie.
Ale co wiem?
Szybkie zerowanie kasy.
Ach, koleg!
Nie, powiedz mi jedną rzecz.
Mimo że...
Jedna sprawa, jedna sprawa.
Tak.
Dlaczego? Słucham, dlaczego?
Wykorzystywanie bugów.
Jaki Bóg?
Ale to jest wasz...
Gdzie ty masz Bóg?
Jaki Bóg?
Gdzie masz Bóg?
Właśnie.
Już ci mówię, miecz nie ma cooldownu na to, że
Miecz normalnie uzbracza i przeszkadza. Słucham.
No to...
No a to nasza wina?
zabijesz te same osoby. To jest bug. Nie zgłosiliście go.
Jak nie zgłosiliśmy?
No ale,
Jaki Bóg? Skąd mogliśmy wiedzieć, że to Bóg?
Pisałem...
Skąd mogliśmy wiedzieć, że to Bóg jest?
Mordo, mordo, ZenciaK.
dobra, wyślij mi screen, ale wykorzystujesz tego buga.
Mordo. No ale pisałem na...
No
Zgłosiłeś go?
Mordo, ZenciaK, ale Karzeł, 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 weź poczekaj, Karzeł, poczekaj.
dobra, ale nie wiedzieliśmy, że jest Bogiem. Skąd mogliśmy wiedzieć, że to Bóg jest? No.
Pisałem na tikecie już 3-4 razy i za każdym razem mi zamykali tiketa w nocy, nie? Więc pozdro 500, ogarnij sobie administrację.
Dobra, czy możesz mi screena wysłać?
Czego?
Nie robiłem screenów tego.
No dobra, to ja sobie sprawdzę po prostu w logach ticketów. No i tyle, no nie róbcie tego, dostaniecie bana.
No.
No ja właśnie was nie chcę banować, normalnie bym was zbanował.
Ale no, nie wiedzieliśmy, nie wiedzieliśmy, nie wiedzieliśmy.
No ale wiedziałeś, jak nie wiedziałeś, że to jest, jak nie wiedziałeś, że to jest bug, jak nie mogłeś tego nie wiedzieć?
Skąd mogliśmy wiedzieć, że to jest błąd jakiś? No a gdzie pisało?
Ej, dobra, ja nie wiem, co jest z Davidkiem, ale ja ci nie mogę zabrać, ile ty masz pieniędzy?
Gdzie?
A, byś chciał za dużo wiedzieć.
Ej, co jest?
Żartuję.
11,46. On jest administratorem, S?
No ej, bez kitu jakimś jest adminem, bo nie mogę mu pieniędzy zabrać.
<laughs>
Dobra, ZenciaK, dawaj SS, dawaj SS, a nie pierdziel.
Aha.
Aha, nie no nie mogę, nie.
Może SSA dawaj, dawaj SS-a.
No dobra, dawaj SS.
Ty, prawo.
Ej, ale ile masz? Weź czekaj, Davidek, weź relognij.
Ale ustaw się. Dobra, ustaw się, ustaw się, ustaw się.
11 krop... Aha, aha, dobra. No i dobra, i
Czemu?
Już ci daję B.
bana dostałem. Bana dostałem przez ciebie.
Czemu go wyrzuciłeś?
Bana dostałem, no i dobra, fajnie.
Czemu się wylogowałeś? Sprawdzamy, chodź tu, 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 tu.
Dobra, ja nie mogę ci zabrać pieniędzy, nie? Ty jesteś jakiś zeskamowany, chłopie.
Dobra.
No dobra, rób screena i ten, wy jesteście przetrzymywani aktualnie, nara.
Ale Davidek.
Moi drodzy, przetrzymuję aktualnie tych graczy, zostaną tutaj na zawsze. I stary, mnie to przeraża, ile oni kasy w ogóle wypłacili. Nie, tego nawet nie mogę sprawdzić. Ten ma 45, oni tutaj z pół tysiąca wypłacili na luzie. A wypuścisz? Nie. Dobra, widzowie, tego K-żeła mogę wypuścić akurat. Ty zostajesz. Kurde, i oni stracili tyle pieniędzy, to jest masakra, nie? Moi drodzy, no jak wy to oglądacie, to najprawdopodobniej ten sposób już jest zablokowany. Nie testujcie, bo ja was znajdę. A na ten moment wejdziemy sobie jeszcze szybko na tryb Game Cash. Sprawdzić, czy jest tu jakiś cheater, bo wierzę, że pewnie jeszcze wbili tutaj jacyś cheaterzy i już chyba właśnie widzę. Proszę bardzo, proszę bardzo, pana gracza. 4 złote ma, jak najbardziej, sprawdzamy go. Uuu, następny gracz, Hakim jakiś, Hakim, tak? Wiadomo, kopanie na AFK, tak się zdarza. Ban, oczywiście 7 dni cheaty i żegnam pana. Pytanie, co z tym graczem? Nie no, czy to jest następny ziomek, co nie ma mikrofonu, haha. Przerąbane z tymi ludźmi, naprawdę. Witam cię, udostępnij ekran, jesteś sprawdzany. O, no i super. Przyznajesz się do cheatów? Możesz pisać na czacie w Minecrafcie, ja widzę. Dobra, pewnie nie. Dobra, dalej, weź escape, statistics. No kliknij. Czemu nie klikniesz? <laughs> Nie, nie chcesz kliknąć? <laughs> No kliknij, dawaj, escape i statistics. No dawaj, no kliknij. Już nie bądź taki. Ej, bo zminimalizowałeś, zabrałeś mi ekran. Oddaj ekran. No dalej, escape i statistics. Powiem tak, że no, <laughs> znalazłem błąd w farmie. No, okej. A to nie możesz kliknąć po prostu escape i wejść statistics, bo jak tak nie zrobisz, to dostaniesz bana. Mogę po... No dobra, nie, no weź kliknij, daj, no kliknij, escape i statistics. No zrobisz to czy nie zrobisz? Mam, no to pokaż, pokaż mi, że masz. Mam, ale <laughs> chciałem sprawdzić. No dobra, wolę escape, dawaj, no dawaj, no ja wiem, no. O, no i trudno, dobra. No trudno, no i tak musi, niestety, stary, no sytuacja tego wymaga, tak? Przykro mi, mogłeś się przyznać. Niestety na ten moment będę musiał ci usunąć wszystkie pieniądze, usunąć ekwipunek, który masz aktualnie na sobie, no i po prostu dostaniesz bana. 7 dni cheaty, wydaje mi się, że starczy ci, żebyś zrozumiał, że tak się nie robi w życiu. Buziaczek dla ciebie, wariacie. Nara. Moi drodzy, kolejny odcinek oczywiście udany, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na craftcube.pl. No i możecie napisać swoją opinię, czy powinienem rzeczywiście zabrać kasę, czy nie. No generalnie powinienem, powinien jeszcze dostać bana za wykorzystywanie błędu serwera, no ale możecie napisać, co wy o tym sądzicie, bo słucham się was. No, to tyle, nara.